Przepraszam.
O, dobrze, że pan na mnie wpadł. Mam pytanie. Czym zmierzyć twardość wody?
Za chwilę odpowiem. Znaczy najpierw powiem, czym jest twardość wody w ogóle, a następnie razem sprawdzimy tę wartość, przetestujemy. Twardość wody mierzymy takim oto testem. No i też pytanie, o jaką twardość pytamy. Mamy dwie, jedną węglanową, a drugą niewęglanową. I G H, czyli twardość niewęglanowa, ona odnosi się do związków wapnia i magnezu, które połączyły się z na przykład z siarką, chlorem, azotem. No i to jest, to jest twardość niewęglanowa, której nie możemy wykluczyć, zmienić poprzez gotowanie, tylko musimy użyć odpowiednich środków. Natomiast twardość węglanową, czyli to, ile w wodzie jest związków węgla, wodorowęglanów z magnezem i wapniem. No i tę wartość akurat możemy zmienić poprzez gotowanie, ale najpierw musimy wiedzieć, czy mamy zmniejszać, czy podnosić tę twardość. Teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Do wykonania testu potrzebujemy wodę, którą sobie będziemy pobierać z akwarium i wlewać do takiej probówki, a następnie będziemy w zależności od współczynnika dolewać kropelki odczynnika, aż do momentu, aż zmieni się barwa. I to zrobimy dwa razy dla K H i dla G H. Bierzemy się do roboty. pięć mililitrów. Najpierw sprawdzimy poziom twardości niewęglanowej, czyli G H. Dobrze mówię, tak. Będziemy najpierw dodamy wodę do probówki, pięć mililitrów, a następnie zaczniemy dodawać krople do momentu, aż zmieni kolor na taki oto zielony. Liczymy krople. Raz, trzy, cztery, osiem, dziesięć. Mamy dziesięć kropli. Teraz mamy dziewięć, czyli w sumie dwadzieścia, bo tam było jedenaście. Już mamy kolor czerwony. dwadzieścia pięć, trzydzieści, Ok, zmieniło kolor na zielony. Widzicie? Czyli wartość y, twardości G H naszej wody to jest trzydzieści pięć N w skali niemieckiej. trzydzieści pięć stopni. Teraz będziemy sprawdzać wartość K H, czyli twardości węglanowej, ile związków węgla jest w wodzie. Również będziemy dodawać krople i dążyć do zmiany e, koloru. Dodajemy wodę, pięć mililitrów. Ważne, żeby probówka była umyta e, przed, e, za, po poprzednim badaniu, żeby teraz, żebyśmy mieli teraz dobre e, wskazania. Jedziemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć, piętnaście. Mamy piętnaście kropel, zmieniło się zabarwienie. W związku z czym mamy piętnaście stopni N w skali niemieckiej. Obydwa wskaźniki mamy zdecydowanie za duże, ponieważ K H e, powinno być na poziomie dwóch, ewentualnie w biotopach jak Tanganika może to być inne. Natomiast G H powinniśmy mieć na poziomie siedem osiem. My mamy G H trzydzieści pięć i K H piętnaście, więc nasza woda jest zdecydowanie za twarda. Czyli tak, K H mamy trzydzieści pięć, nie, przepraszam, G H mamy trzydzieści pięć, a K H mamy piętnaście. Jest to zdecydowanie za dużo, ponieważ G H powinniśmy mieć na poziomie sześć osiem maksymalnie. Z kolei w K H to jest poziom dwa dla akwarium roślinnego. To może być trochę inne dla Tanganiki, dla innych biotopów i też może być inne w zależności od poziomu P H. To też warto sprawdzić. Natomiast jeżeli te testy kropelkowe, które są najbardziej dokładne i wiarygodne, jeżeli to trochę jakoś tam przerasta Twoje <laughs> możliwości, możesz zawsze, zawsze użyć testu paskowego, chociaż no, różne, różne są opinie na temat ich dokładności. Jeżeli widzisz, że z Twoim akwarium, a szczególnie roślinami, jest coś nie tak, nie rosną, e, gdzieś tam końcówki liści zaczynają im się brązowieć, to jest odpowiedni moment, żeby zrobić test G H K H twardości, bowiem ma to wpływ na rozwój roślin, ale jest też wiele innych czynników, które, które można badać, zanim weźmiesz się za K H, czyli poziom azotanów, azotynów, poziom fosforu, potasu. Wszystkie te rzeczy się łączą i są, działają jak naczynia połączone. Więc żeby dbać odpowiednio o rośliny i ryby, powinieneś zacząć testować swoje akwarium.